Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Już od wielu lat samorządowe spotkanie opłatkowe jest znakomitą okazją, by choć na chwilę wszelkie polityczne waśnie i spory odłożyć na bok i złożyć sobie z serca płynące życzenia. W sali reprezentacyjnej Przemyskiej Biblioteki Publicznej spotkali się przedstawiciele duchowieństwa, służb mundurowych, instytucji i organizacji działających w Przemyślu oraz ziemi przemyskiej, wójtowie, radni Rady Miejskiej oraz Rady Powiatu Przemyskiego. Zgodnie z tradycją organizatorami i gospodarzami wydarzenia byli prezydent miasta Przemyśla Wojciech Bakun i starosta przemyski Jan Pączek. Niestety z ważnych powodów osobistych starosta nie mógł osobiście uczestniczyć w tym spotkaniu. Świątecznego błogosławieństwa udzielił wspólnie metropolita przemyski arcybiskup Adam Szal oraz kanclerz kurii metropolitalnej obrządku grecko-katolickiego ksiądz Bogdan Stepan. Prezydent miasta Przemyśla życzył zgromadzonym zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, do których dołączył życzenia noworoczne. Życzę wszystkim, by to narodzone w żłobie Dzieciątko Boże było nadzieją i natchnieniem na całe przyszłe życie, dodał wicestarosta przemyski Marek Kudła. Wśród osób składających życzenia byli również parlamentarzyści, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Mieczysław Kasprzak oraz poseł Marek Rząsa. Uroczystość w Przemyskiej Bibliotece swoim wystąpieniem uświetnili młodzi artyści, uczniowie Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Artura Malawskiego w Przemyślu.
Prowadź święta ma latarnio prosto do tej szopy, abym jemu mógł ogrzewać zimne rączki stopy. Prowadź gwiazdo betlejemska po ścieżynach świata, wiarę, miłość i nadzieję nieś ku sercu brata. A dzieciątko kwili, kwili, matuś jemu lili, lili. A dzieciątko kwili, kwili. A dzieciątko kwili, kwili, matuś jemu lili, lili.
A dzieciątko kwili, kwili. Nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa. Sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z zwątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.